Pochwalony Jezus Chrystus. Wstajemy na większą chwałę Bożą. Taki ma być ten dzień. Dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii uzdrawia, uwalnia dużo, bardzo dużo cudów, a na końcu mówi: żal mi tego tłumu. Nie chcę, żeby odeszli głodni, żeby ktoś nie zasłabł w drodze. To są dzisiejsze słowa Pana Jezusa. Pan Jezus nie chce, żeby ktoś z nas był głodny i nie chce, żeby ktoś zasłabł w drodze. To znaczy, jeżeli czujesz niepokój wewnętrzny, czujesz osłabienie duchowe, jeśli widzisz, że wszystko ci ciąży w dół, że jakby od Boga cię od, odciąga. Bóg nie chce tego. Czasami tak sobie mówimy, no trudno, tak jest, tak musi teraz być, takie mam dni, taki mam okres, taki mam coś tam. Absolutnie. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje, Pan Jezus nie chce, żebyśmy chodzili smutni. Jeżeli masz smutek, to się tego wyrzeknij. Powiedz, duchu smutku, odejdź ode mnie. Jeżeli coś cię dręczy, bardzo konkretnie powiedz, należę do Chrystusa, odejdź ode mnie. Czasami trzeba świadomie, bardzo konkretnie wyrzec się czegoś, żeby wpuścić łaskę Bożą. I Jezus, mówiąc do apostołów, nie chce ich puścić zgłodniałych, żeby nie zasłabli w drodze. Pokazuje, ja chcę, żeby moi ludzie, czyli my, tak jak słuchacie Zoomu, każdy z nas, niech, Jezus chce, żebyśmy nie chodzili głodni, żeby nasze serce było wypełnione łaską Bożą, a nie ciągle głodne, gdzie jest ten Bóg, gdzie On jest i czemu, i gdzie jest moja wiara. I możemy mieć taki moment trudności. To nie jest ciągłość naszego życia. Zmierzamy, żeby żyć pełnią Królestwo Boże tutaj na ziemi. Ono w moim sercu. Jestem świątynią Boga. Jestem obecnością Bożą. Jeżeli widzisz, że coś jest nie tak, że jest głód wewnętrzny, daj sobie czas. Daj sobie czas, żeby na nowo świątynia Boża była wypełniona Jego łaską. To jest ta troska Jezusa. Nawet jeżeli ludzie dookoła mówią, to niemożliwe, żebyś miał pocieszenie, niemożliwe, żebyś wrócił do łaski, tak jak apostołowie tłumaczą Jezusowi w Ewangelii. Tak jak apostołowie tłumaczą Jezusowi w Ewangelii, to niemożliwe, żeby ich nakarmić. Jezus karmi, żeby nie odeszli zgłodniali, żeby nie zasłabli w drodze. I w naszej drodze powołania, w Twojej drodze małżeństwa, bycia ojcem, matką, osobą konsekrowaną, Jezus chce, żebyś nie zasłabła i nie zasłabł w drodze.
I błogosławię Wam na ten dzień, abyśmy nie zasłabli w drodze, ale pełnili świadomie wolę naszego dobrego Ojca. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dużo sił, dużo radości Wam dzisiaj życzę. Zadbajmy o radość, jest Adwent, czas oczekiwania. Trwajmy w tym wyczekiwaniu radosnym. Możemy pomodlić się teledyskiem Mocnym w Duchu. Dzień mam dobry, tutaj poniżej. Uśmiech duży dla każdego z Was.